Nowy tomik poetki Niny Pawlaczyk zatytułowany Szramy Dni Stuki Serca jest jedenastym zbiorem wierszy, który został podzielony na pięć części. W wybranych utworach autorka zapisała swoje wspomnienia oraz to, co dzieje się wokół na co dzień.
Tytuł dlatego, że szramy to ślady po ranach, a czas ostatni tych ran dostarczał sporo. Nie ma rodziny, której by jakoś nie doświadczył, albo, albo chorobą, albo odejściem, albo jeszcze inaczej. No i zabliźniają się te szramy, ale zostają jako ślad przeżyć. Blizny, tak. Blizny też używam. Nawet zauważyła koleżanka moja, że i dlaczego się nie powtarza na ostatniej stronie okładki w wierszu, który tam zamieszczam, właśnie szramy, tylko blizny, bo to jest bliżej, bo to dotyka bardzo blisko, w sąsiedztwie, że tak powiem. To sąsiedztwo można rozumieć i dosłownie, i trochę szerzej, przez wschodnią granicę i tak dalej.
Podczas spotkania wiersze poetki czytali jej przyjaciele z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Przytoczono również fragmenty eseju doktor Zdzisławy Pieczyńskiej-Gąsior Świat jest nie do pojęcia piękny o poezji Niny Pawlaczyk.
Trwałość. Kamień wapnem bielony, w nim osadzony krzyż metalowy z figurką Chrystusa. Wokół krzewy bzu i jaśminu, ważne miejsce w pamięci. Czy przetrwał? Do niego wychodziła procesja, by witać pogrzeb z sąsiedniej wsi, odprowadzić wychodzących na odpust Anny. Wozy konne z budami zdobionymi wrzosem w pielgrzymce na Jasną Górę. Jest! Przetrwał i patrzy na nowe Dino i drogę za dawnymi ogrodami, za księżym płotem.
Chciałabym podziękować ludziom, którzy mi towarzyszyli przez lata, bo minęło jedenaście tych lat i mam wrażenie, że co miałam do powiedzenia, powiedziałam. I no, złośliwcy mówią, że tam już się odgrażasz od trzech tomików, że to... Nie, nigdy nie mówiłam, że tak i nie chcę mówić, nie chcę używać tego słowa ostatni czy nie ostatni, ale, ale mam potrzebę podziękowania wszystkim, którzy po pierwsze zaryzykowali kiedyś, żeby, żeby mnie wesprzeć, żeby wydać, żeby to ujrzało światło dzienne.
Żeby nie, nie było odkładane tylko z zeszytami. No i myślę, że ośmieliło mnie też to, że był odzew, jest ten odzew ciągle. I, i mam takie satysfakcje czasem radosne. Ludzie zupełnie nieznani, bo tutaj to jeszcze mogę podejrzewać, że no, koleżeństwo nie chcą mi zrobić jakiej, jakiegoś, jakiejś przykrości, ale odzywają się ludzie zupełnie nieznajomi, którym koleżanka podała, czy sprezentowała tomik. I, no i to jest prawdziwe. Wtedy wierzę, że pani, którą widzę pierwszy raz, przyjeżdża do mnie z siedemdziesięcioma różami. No po prostu to, to, to mnie się wydaje, że to się śni, że to się może śnić.
Kwaśne jabłka. Cóż ci przynieść z samego rana w ten ogródek bogaty i piękny? Może powiew chłodniejszego wiatru, albo zamyślenie, co przyklęknie przy świecie z rumiankami na podwórku, swojskim pianiem z płotu, kukuryku, albo jeszcze miodem w plastrze z ula, zabawami wchowanego, krzyków, tupotu nóg, bicia serca o zmierzchu. Ścichło wszystko, tylko furtka skrzypi. Zobacz, wisi na jednym zawiasie. Gdzie się podziałyście, kwaśne jabłka? Gdzie zapodziałeś się, piękny czasie? Zatęskniłam.
Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.